Witam, pokażę, jak wymienić filtr kabinowy w Astrze J. Pierwsza czynność to wyrwanie tej uszczelki. Trzeba oderwać to energicznie pociągając. Wystarczy tylko pociągnąć. Zdejmujemy to i warto sobie tą wtyczkę wypiąć. Mamy śruby, którymi jest przymocowany schowek. Jedna jest tu, druga tu, trzecia tu i czwarta tu. Potrzebujemy klucz siódemkę. Wszystkie śrubki wykręcone, wystarczy teraz pociągnąć i schowek wychodzi. Uwaga na lampkę, może być gorąca. Warto wypiąć wtyczkę od tej lampki, żeby można było schowek gdzieś odłożyć na bok. I odkładamy gdzieś na bok ten schowek. Po odkręceniu schowka należy tutaj otworzyć tą klapkę, wyjąć filtr. Ja do tego celu zawsze używam jakiegoś małego imbusa. Widać, że filtr działa, zbiera brudy. Montujemy nowy filtr strzałką do dołu. Zamykamy i składamy wszystko w odwrotnej kolejności.